Zobaczcie, to są właśnie skutki mieszkania wśród drzew. Kolejna wiosna, kolejne duże sprzątania będą, bo nie ma chyba takiej wiosny, żeby po zimie nie było jakichś grubszych sprzątań. Za każdym razem coś jest złamane, połamane, zniszczone po zimie. I tutaj właśnie nam złamało takie kurde drzewko z tyłu. Dosyć grube, dosyć fajne. Nie mówię, że nie przyda mi się to drzewo, popotniemy i będzie co palić w ognisku. No ale kolejna robota jest, wywaliło prosto na jardę. I w ogóle mieszkając właśnie wśród drzew, to jest pełno zawsze na wiosnę takiej roboty i dosyć dużo zawsze tego jest. Taki bałagan, trzeba to wszystko posprzątać, ale to trzeba wygrabić, wydmuchać i pełno się z tych drzew zawsze sypie, także i są plusy i minusy właśnie mieszkania. Tak kurde w lesie, można powiedzieć. Zobaczcie, ile szyszek tylko tu leży. Ja jak właśnie latem czy wiosną to blowerem to muszę dmuchać praktycznie co trzy cztery dni, bo cały czas coś się sypie właśnie tutaj na driveway, czy właśnie tutaj, żeby ta trawa rosła, to też trzeba. Yy, aczkolwiek latem najgorszy miesiąc to jest yy, październik, bo wszystko się z tych drzew najbardziej sypie. No i po zimie takie sprzątanie. A, naj, najdłużej schodzi, najwięcej tej pracy jest, ale potem już latem właśnie takie miesiące czerwiec, lipiec, sierpień to z kolei są z reguły susze. A, to tam za bardzo nic się nie sypie z tych drzew, ale, ale zawsze sprzątanie jest naprawdę. Jest co robić, jest co robić przy takim mieszkaniu właśnie w lesie na pewno. Ja w ogóle w tamtym roku powycinaliśmy sporo drzew, które były takie półsychane, ale jest co robić, muszę powiedzieć. Tutaj jeszcze Wam pokażę, mam z tamtej strony takie uschnięte drzewo i chyba będzie out tego lata, bo co roku jest najwięcej problemów z nim, sypie się auta, nawet tam nie można postawić, bo jak spadnie śnieg albo właśnie jakiś deszcz, a co przymarznie na tym drzewie, to potem właśnie jest pełno z-, złamanego wszystkiego i, i tak jak widzicie, auto tutaj stoi i się wszystko potem łamie. Ono jest usunięte już dawno, kilka lat. O, tutaj nawet gałęzie leżą i co chwilę trzeba jakieś zbierać. Zobaczcie. No i chyba wytniemy, zetniemy to drzewo w tym roku. Tylko ja go tak broniłem się cały czas przed tym, żeby tak troszeczkę nie odsłaniać. Ja lubię, czym więcej drzew, tym lepiej jest. Zawsze tak lubiłem, także chyba w ogóle zrobię tak, że jak wytniemy te, zetniemy te drzewo w tym roku, to bym chciał właśnie może tu posadzić, posadzić kilka drzewek, żeby tak się odsłonić jeszcze od ulicy bardziej. I I zobaczymy. Tutaj tak samo, zobaczcie, te drzewo też złamało, trzeba to wyciąć będzie i o. Jedyny śnieg, co spadł w tym roku, tyle szkód właśnie narobił, że on taki ciężki był od razu, to potem i ciężkie, bo to było mokre i potem jeszcze przymarzło i, i tak właśnie połamało. Tutaj sąsiad fajnie sobie te tuje tak zabezpiecza na zimę zawsze, żeby nie pomarzły mu. Ale to są właśnie, tak jak Wam mówię, skutki mieszkania. Jest urok, ładnie to latem wszystko wygląda, ale po zimie zawsze coś jest złamane, zniszczone naprawdę. A to zobaczcie, jakie kurde stoją dziady. I dzisiaj chciałem się przyjechać, wyjechać, no ale zobaczcie. Widzicie tutaj dwa tysiące dwudziesty trzeci sticker na plejtach jest nieważny, więc muszę jechać i wykupić. I nie powiem, bo bym sobie pojechał nawet nim, nieważnym, z nieważnym stickerem, żeby kupić nowy, ale jakoś ostatnio mnie, muszę powiedzieć, strasznie pech prześladuje, bo zobaczcie nawet, co tutaj mam. Już Wam pokażę. dwudziestego lutego miałem sprawę w sądzie i co jest najlepsze z tego wszystkiego, że po prostu zapomniałem iść na tę sprawę do sądu. Nie wiem, jak to się stało, powiem szczerze, ale co jest jeszcze najlepsze z tego wszystkiego, to właśnie dostałem za brak ważnego stikieru na plejtach sty-, ticket i musiałem właśnie stawić się w sądzie. Ale co jest jeszcze najlepsze w tym wszystkim, to ja, to drugi mój mandat za to samo w ciągu ostatnich trzech miesięcy, bo w tamtym roku, w grudniu czy w listopadzie dostałem, jechałem kolegi samochodem i dostałem też za nieważny sticker, bo on nie wiedział, że ma nieważny, ja nie wiedziałem, że on ma nieważny, wziąłem się tylko raz przejechać samochodem. Dostałem y, ticket, tam nie poszedłem do sądu, zrobiłem szkołę przez internet, zapłaciłem ten mandat. No i nie zdążyłem szkoły zrobić, bo akurat y, robiłem szkołę w tamtym tygodniu, czy dwa tygodnie temu i dostałem, dostałem oczywiście też supervision na trzy miesiące i też dostałem potem po dwóch czy po trzech miesiącach, po dwóch praktycznie, bo teraz dwudziestego lutego miałem, to dostałem na początku stycznia, dostałem kolejny mandat, jak jechałem pick-upem, w pick-upie nie miałem stickera, także dzisiaj już nie będę ryzykował i nie będę jechał to bębko po sticker, bo jak trzeci raz bym, wystarczy, żeby jechał za mną policjant i zobaczył, że jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i jestem, można powiedzieć, udupiony, także nie ryzykuję, wolę jechać sobie pick-upem, kupię sticker, bo chyba testu spalin, jak się nie mylę, nie muszę robić, bo dostałem na dwa lata, w tamtym roku w styczniu robiłem.
Także taki pech mnie tu prześladował ostatnie miesiące, także wolę tego nie kusić losu, można powiedzieć, i wolę jechać, kupić pick-upem i przyjadę, nakleję, wtedy można się przejechać. Ale zobaczcie, jaką mamy w ogóle pogodę. Jest drugiego marca, dziewiąta rano w sobotę, a pogoda jest naprawdę, w ogóle ten cały luty to ja takiego nie pamiętam i z kim bym nie rozmawiał, to nikt takiego lutego nie pamięta, żeby był tak cieplutki. Czasami trafiał się tam jeden czy dwa dni ciepłe. Teraz cały tydzień w ogóle się zapowiada prawie sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni, także wiosna. Trzeba wziąć się właśnie za porządki, sprzątać koło domu, bo jest co robić, trzeba powiedzieć. Czy ja mam jakichś widzów, co lubią oglądać Ligę Angielską? Bo ja akurat uwielbiam. No bardzo dużo meczy w tygodniu oglądam Ligi Angielskiej. A akurat nie jestem fanem żadnych z tych drużyn, co tutaj grają, ale ogólnie lubię mecze Ligi Angielskiej oglądać i fanem trochę jestem innej drużyny. Ale ogólnie po to zrobiłem właśnie ten telewizor tutaj, że żeby jak coś na weekendy sobie robię, czy w garażu, czy na zewnątrz, to po prostu mogę włączyć i sobie śmiało oglądać. Także jestem takim koneserem, można powiedzieć, Ligi Angielskiej i oglądam naprawdę w tygodniu <laughs> bardzo dużo. Czasami przez weekend potrafię obejrzeć trzy cztery mecze w tygodniu, śledzę wszystkie mecze, także naprawdę na tym punkcie to mam trochę hopla, trzeba powiedzieć, i po to też właśnie jest tu zrobiony ten telewizor, żebym nie leżał w domu na kanapie i oglądał, tylko coś przy okazji robił i sobie oglądał. Ale zobaczcie, co jeszcze Wam nie pokazałem. Taram, zobaczcie. Kupiłem nową kamerę. Tu mamy opcję z, z mikrofonem możemy kupić i bez mikrofonu. Ja sobie ten cały set z mikrofonem kupiłem. Taram, widzicie? Dorobiłem się w końcu czegoś w Ameryce. Ale tak na serio to mam nadzieję, że teraz i jakość, i głos jest na wysokim poziomie. Do tego poziomu jeszcze ja tylko muszę się dostosować i będzie już, można powiedzieć, sukces, ekstra klasa. <laughs> Pamiętacie to? Może nie wszyscy pamiętają to, ale jakaś część z Was na pewno to pamięta. No i niestety nasz pan Dgorski sześć nie zgłosił się po nagrodę. Także co mi pozostało? Pozostało mi to, że zdecydowałem się, że pod tym właśnie filmem yy, z komentarzy wybierzemy kolejnego zwycięzcę, który może tym razem będzie chciał tę nagrodę. Jeśli nie, to nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Także piszcie komentarze pod tym filmem i nie wiem, nie będę długo czekał, może trzy cztery dni, zobaczymy, ile tych komentarzy się uzbiera. Się uzbiera pięć, to będzie pięć, się uzbiera dwadzieścia pięć, to będzie dwadzieścia pięć. Wylosuję jakąś osobę właśnie i po prostu to wyślę. To są, jest zestaw wkrętarki i wiertarki Milwaukee, także nie wiem, chyba fajny prezent, tak żeby dostać za komentarz, nie? Tak mi się wydaje, także komentujcie, zachęcam i dobra, idziemy dalej z tematem.
Dobra, <clears throat> jedziemy kupić sticker na B M W, żeby jak przyjdzie ochota, żeby było można wyruszyć na jakieś wojaże. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie w kamerze, a w ogóle tutaj macie po lewej stronie całe osiedla tam się budują. Zobaczcie, tam wszystko nowe jest budownictwo. Nie wiem, czy widzicie. Tam już są nowe budynki. Stoją. A tam nowe się budują. I gdzie byśmy się nie rozejrzeli, <clears throat> to pełno jest nowych tych osiedli budowanych. Jedziemy jeszcze na sekundę, dosłownie umyjemy pick-upa, bo jest ohydnie brudny. A ładna pogoda, jak ładnie słoneczko świeci, to fajnie, jak auto też jest czyściutkie. Oczywiście bemeczko to ja bym tutaj nie przyjechał, ale pick-upem co tam można wjechać. Trochę cieplej jest i pełno ludzi już na myjniach samochodowych. Czekajcie, muszę wyciągnąć kartę, bo bez karty się nie obejdzie. Okej, start. A, wash menu. Ekspres. Bierzemy ekspres za pięć baków. Jeszcze niedawno kosztowało trzy dolary, teraz jest pięć dolarów minimum. That's it. Jedziemy. Zobaczcie to lusterko. Za każdym razem jak wyjeżdżam z myjni, to te prawe lusterko jest złożone. Lewe jest ok, prawe jest złożone. Także nie wiem, albo mam coś z tym lusterkiem nie tak, albo oni mają coś źle poustawiane na tej myjni, bo za każdym razem jest to samo. Tutaj mamy plazę sklepów, a sklepów dookoła wszystkich jest pełno. Także ciepło się zrobiło, większy ruch już wszędzie się zrobił. Coraz więcej, coraz więcej ludzi na ulicach, jak słoneczko wychodzi.
Nie, otwarte w ogóle jest? Chyba powinno być otwarte, jak się nie mylę. Idziemy sprawdzić. Ja wam powiem, że musiałem przyjechać aż do domu, bo nic nie załatwiłem. Dupa z tego wszystkiego, bo jak tam zaszłem, to ona do mnie powiedziała, że nie może znaleźć nic w komputerze, że wychodzi na to, że mam tak jakbym rok czasu już miał nieważny stykier. Nie wiem, o co to chodzi, bo mam dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli w tamtym roku cały rok mogłem przejeździć, ale znalazłem w końcu kartkę i rzeczywiście, widzicie, pisze zero pierwszy dwudziesty trzeci, jak wykupywałem, to jest expire, czyli tej daty a, ważność straciło, także ja powinienem chyba kupić rok temu, to tak jakbym rok temu nie kupił stykiera właśnie na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dokładnie, bo to jest rok do przodu. Popieprzyło mi się to wszystko. Ja tamten rok cały przejeździłem, nikt mnie nie zatrzymał, bo ja nie mam miesiąca napisanego, tylko jest rok, zielony stykier dwudziesty trzeci. Tutaj na przykład macie żółty i dwudziesty czwarty. O. Tu jest na przykład jest i miesiąc, i rok. A u mnie jest tylko rok. Tak, także ja przyjeździłem cały rok, nikt mnie nie zatrzymał, ale kurde, jak to mówią, za niemyślenie i głupoty trzeba potem płacić. No także, a ja to od zawsze mam z tym kurwa stykierami to problemy, bo zapominam sobie. Już dwa razy mandaty w ciągu trzech miesięcy, teraz ten kolejny trzeba jechać, a wykupywać, także good job, Rafał, good job. Trzeba powiedzieć, że jest, jest dobrze. Chodź tu, powiedziałem. Chodź ty. Co żeś się nażarła już? Już znowu coś się nażarłaś ty? Dziadu. Świniaczek taki. Tak, co tam się, nażar-, się nażarłaś znowu? Co się nażarłaś znowu? A? Kurwa mać.
Bela! Chodź, chodź, chodź! No i dobra, no i zobaczcie. Wystarczyło trochę wydmuchać, już inaczej wygląda. Trawka jest czystsza, driveway jest wydmuchany. Pierwsze takie... A, jak się ganiają. Pierwsze taki właśnie clean up, jak to się mówi, jest zrobiony. Oczywiście tutaj jest w tym lasku najwięcej roboty będzie, ale tak, tak jak w tamtym roku musieliśmy wziąć worki i z grubsza to wszystko pozbierać razem z tymi szyszkami, powyrzucać, no ale pomału, pomału, systematycznie będziemy to robić. Tak jak Wam wspomniałem, roboty jest co niemiara, mieszkając w takim y, miejscu. Także ładnie to wygląda, bo mi się akurat, ja lubię taki klimat, ale naprawdę nie ma, nie ma tak, że na przykład się wyjdzie na zewnątrz i nie ma y, co robić. Zawsze coś jest do zrobienia. O, te drzewo muszę, tak samo w tym roku postanowiłem, że pozbieram te drzewo stąd, bo jest tak porozwalane. I tam przy tej szopie właśnie zrobię miejsce właśnie na drzewo. Bym chciał zbudować jakąś ścianę albo coś jeszcze tam wymyśleć muszę. Także non stop coś trzeba kombinować. Co jest? Co jest? Co zgubiłaś? Alana, zgubiłaś? Grzej, szukaj go. Szukaj! Szukaj go! Dziadyga. Także chyba to na tyle dzisiaj. Dajcie znać, czy podobają się Wam takie filmy właśnie przydomowe. To mogę robić częściej. Może nie będą one długie, ale jakieś takie częściej po prostu je będę wrzucał. I tyle. Ja chyba idę jakieś ognisko może jeszcze dzisiaj rozpalę, bo od samego rana jak wyszedłem na zewnątrz, nie mówiłem Wam, ale czuję cały czas zapach jakiegoś właśnie ogniska, także chyba tutaj już sąsiedzi nie jeden coś już pali, także idę, może jakaś kiełbacha jeszcze dzisiaj wpadnie na ognisko. Trzymajcie się, do następnego, hej!